Cześć, witam na moim kolejnym filmie. Dziś obejrzymy sobie banknoty z P R L-u z serii Wielcy Polacy o nominale pięćdziesięciu tysięcy złotych. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Stanisława Staszica, uczonego, filozofa, działacza i pisarza politycznego. Nazwa państwa Polska Rzeczpospolita Ludowa, data emisji pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jest to seria dwuliterowa B C w kolorze czerwonym. Serię tą pan Czesław Miłczak w stanie pierwszym wycenia na osiemdziesiąt złotych. Dwu-, z dwóch li-, z dwuliterowych tylko seria A A jest wyceniana wyżej na dwieście pięćdziesiąt złotych w stanie pierwszym. Podpis prezesa Narodowego Banku Polskiego Władysława Baki i głównego skarbnika Zbigniewa Marskiego. Orzeł bez korony, czyli godło P R L-u, jest w, w znaku wodnym. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Na drugiej stronie widzimy nazwę emitenta Narodowy Bank Polski. Jakiś tutaj błąd, błąd druku, przebarwienie. Rozmazana farba prawdopodobnie. Ale banknot jest w stanie pierwszym. Mamy tutaj wizerunek warszawskiego Pałacu Staszica. Banknot był w obiegu do trzydziestego pierwszego lipca dziewięćdziesiątego czwartego. Był wymieniany w czasie denominacji na pięć złotych. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.